Witajcie, dzisiaj podejmę się kolejnej analizy postaci, a omawianym przeze mnie bohaterem będzie Emiya Kiritsugu z Fate Zero. Jest to naprawdę bardzo interesująca postać, którą mam nadzieję będę w stanie wam trochę przybliżyć. Zacznę od przedstawienia wam jego przeszłości, dzieciństwa, w którym Kiritsugu był wesołym i beztroskim dzieckiem. Mogliśmy zobaczyć w jego oczach ten błysk. Spędzał on też czas ze swoimi przyjaciółmi na zabawie, natomiast ta sielanka nie mogła trwać wiecznie, ponieważ jego przyjaciółka na skutek zażycia pewnego specyfiku zmieniła się w potwora i nie była w stanie w pełni się kontrolować. Natomiast gdy posiadała jeszcze jakieś resztki świadomości, poprosiła, aby Kiritsugu ją zabił, aby nie mogła skrzywdzić kolejnych osób. Ale nasz protagonista nie był w stanie tego zrobić. Narodził się w nim wewnętrzny konflikt. Mógł mieć cały czas nadzieję, iż istnieje jakaś inna droga, inne rozwiązanie, które nie zakłada śmierci jego przyjaciółki. Ale niestety wioska bardzo szybko została opanowana przez te potwory, które w zastraszającym tempie zwiększały swoją liczebność. A sam nasz główny bohater został uratowany przez Natalię, która powiedziała mu, że w całą tą sytuację z tymi potworami musi być zamieszany jakiś mag. Dlatego następnie Kiritsugu udał się do jedynego maga zamieszkującego tą wyspę, czyli swojego ojca. Nasz protagonista uznał, że działania ojca przyczyniły się do tej całej sytuacji. Były punktem zapalnym. Twierdził, że gdyby nie prowadził tych badań, nigdy do czegoś takiego by nie doszło. Kiritsugu uważał, że niezależnie gdzie by przebywał jego ojciec, cały czas próbowałby prowadzić swoje badania i właśnie dlatego uznał, że musi go zabić. Możliwe, że gdyby jego ojciec bardziej się przejął tą całą sytuacją, tym, że bądź co bądź jest współodpowiedzialny za to, co się stało, gdyby okazał jakieś emocje, może wtedy ta czara goryczy nie zostałaby przelana, gdyby było widać, że żałuje swoich czynów i nie chce kontynuować swoich działań, może wtedy Kiritsugu nie zdecydowałby się pociągnąć za spust. Uważam, że właśnie te tragiczne w swoich skutkach wydarzenia były kamieniem węgielnym, który ukształtował jego ideały, filozofię życiową, która na przestrzeni kolejnych lat stawała się coraz bardziej wyraźna. Po tym jak zobaczył, jakie skutki przyniosło chociażby to jego zaniechanie działania w przypadku Sherry, tym razem już nie chciał się wahać i dopuścić do takiej sytuacji. Później przez następne lata Kiritsugu był świadkiem wielu potwornych wydarzeń, podobnych do tych, których doświadczył na wyspie. Odkrył, że na świecie nieustannie mają miejsca równie potworne wydarzenia. Był stopniowo wypłukiwany z emocji, z tej empatii, którą jeszcze kiedyś posiadał. Z każdą kolejną ofiarą coraz bardziej był pogrążony w tej pesymistycznej wersji świata. Mogliśmy też zobaczyć tą różnicę w wyglądzie, o której już mówiłem. Nie było w nim widać tego błysku w oku, tak jak za czasów jego dzieciństwa. Stracił go już w dorosłym życiu, po tym jak zmierzył swoje oczekiwania w stosunku do świata z tą często okrutną rzeczywistością. Ogólnie rzecz biorąc, w Fate Zero tylko właśnie dorosły Kiritsugu i Kotomine Kire nie posiadali tego błysku w oku, co na pewno było celowym zabiegiem. Też mogliśmy zobaczyć kilka podobieństw między nimi, jak chociażby to zimne i wyrachowane podejście.
Wracając do przeszłości Kiritsugu, mogliśmy zobaczyć, iż udało mu się zaadaptować w tej nowej rzeczywistości i pracując razem z Natalią wielokrotnie musiał podejmować trudne decyzje, jak chociażby podczas ich ostatniej wspólnej misji, gdy mogliśmy zobaczyć, jak jego filozofia życiowa wzięła górę nad uczuciami i zestrzelił statek, na którym znajdowała się Natalia. Panowała na tym statku oczywiście zaraza, natomiast mogliśmy ujrzeć, jak po raz kolejny wygrała w nim ta filozofia, jaką jest utylitaryzm, o którym za chwilę szerzej opowiem. Kiritsugu zdecydował się zestrzelić samolot po tym, jak uznał, iż sytuacja jest zbyt ryzykowna, że nie może pozwolić na to, aby ten samolot wylądował. Dlatego po raz kolejny musiał pociągnąć za spust. Poświęcając przy tym Natalię, a jak sam przyznał, była ona dla niego tak bliska niczym matka. Potem natomiast się załamał, ukazał jakieś emocje. Co ciekawe, po tym wydarzeniu wspominał o Sherry, a nie Natalii. Możliwe, że wynikało to z tego olbrzymiego poczucia winy, które w sobie nosił, ponieważ wtedy nie był w stanie zakończyć cierpienia swojej przyjaciółki, natomiast teraz podjął inną decyzję. Biorąc pod uwagę jego przeszłość, możemy zrozumieć jego chłodne i analityczne podejście do świata. Oczywiście w taki sam sposób podchodził do swojego zadania, czyli zdobycia Grala, gdyż był on zawsze świetnie przygotowany do walki, posiadał plany, które pozwalały mu przezwyciężyć różnego rodzaju przeciwności. Starał się wykorzystać każdą możliwą okazję, szansę, która się pojawiła i wyciągnąć z niej jakieś korzyści. Mieliśmy też okazję zobaczyć u niego chwilę zawahania. Zastanawiał się, czy postępuje słusznie, czy da radę, czy może lepiej by było, gdyby porzucił tą powierzoną mu misję i uciekł z rodziną. Natomiast Irisviel szybko odpowiedziała, że nie mógłby tego zrobić. Kiritsugu poświęcił już zbyt wiele, aby teraz się wycofać. Ta jego długa i wyboista droga jeszcze się nie skończyła i zarówno on, jak i Irisviel o tym wiedzieli. Miał on wrażenie, iż nie zasługuje na jakąkolwiek formę szczęścia czy radości, z uwagi na to, co czynił w przeszłości oraz jak wiele jeszcze żyć odbierze w tym ostatecznym wyścigu po Grala. Wspomniałem już o Gralu, dlatego wyjawię również życzenie naszego protagonisty, ponieważ chciał on całkowitego zakończenia wojen oraz różnego rodzaju rozlewu krwi, wiecznego i całkowitego pokoju na ziemi. W tym miejscu wrócę do filozofii, którą wyznawał, czyli utylitaryzmu, który głosi, iż dobre jest to, co służy szczęściu jak największej liczby ludzi, a największą sumą szczęścia jest to, co potrafi uszczęśliwić jak najwięcej osób. Oczywiście jego życzenie jak najbardziej wpisuje się w tą koncepcję, a spełnienie tego marzenia według Kiritsugu przysporzyłoby olbrzymią sumę tego szczęścia, z racji na to, jak wiele konfliktów panuje na świecie, a największa możliwa suma szczęścia jest najlepszym dobrem ogółu. Filozofia Kiritsugu bardziej niż na działaniach skupia się na konsekwencjach tych czynów, a jeżeli konsekwencje ostatecznie przyniosą jak najwięcej szczęścia, wtedy można uznać, iż te czyny okazały się dobre.
Dlatego też tak trwał przy swoich ideałach, pomimo wielu wyrzeczeń. Ciągle szedł po tych trupach do swojego celu, gdyż uważał, że plan, który realizuje, będzie miał niezwykle korzystne konsekwencje i przyczyni się na dobro ogółu. Z tego też powodu wielokrotnie był zmuszany poświęcić tych, których kochał, w imię swoich ideałów czy przekonań, ponieważ był on gotów poświęcić własne szczęście dla większego dobra. Kiedy został przeniesiony do wnętrza Grala, dowiedział się, iż nie jest on w stanie spełnić jego życzenia, ponieważ życzenie nie mogło zostać spełnione metodą, której sam Kiritsugu nie potrafił zdefiniować. Dlatego Graal przedstawił wizję świata według obecnej filozofii Kiritsugu. Natomiast on sam liczył, że Graal wymyśli zupełnie nowe rozwiązanie, ponieważ nasz protagonista nie uważał, iż jego obecna droga była tą wystarczającą do stworzenia tej utopii, o której marzył. Natomiast Graal naciskał, aby Kiritsugu wypowiedział swoje życzenie, ale dla Kiritsugu zderzenie z tą okrutną rzeczywistością, która według niego nie zostałaby w żaden sposób naprawiona, było to naprawdę trudne doświadczenie, gdzie podkreślane i przypominane mu były wszelkie trudne decyzje, które podjął. Graal chciał, aby Kiritsugu wskrzesił swoją żonę i dalej w ten sam sposób jak dotychczas to robił, próbował uzyskać swoją wymarzoną utopię. Natomiast Kiritsugu nie chciał pozwolić, aby to przedstawienie dalej trwało. Zorientował się, że jeśli spełni to życzenie, to jego droga przez mękę po tych trupach nigdy się nie skończy. Możliwe też, iż uznał, że nie może poświęcić swojego szczęścia nad dobrem ogółu. W tym miejscu wrócę do filozofii, którą wyznawał. Tak jak mówiłem, uważał, iż dobre jest to, co służy szczęściu jak największej liczby osób, a czyny dopiero po tym, jak okaże się, czy konsekwencje były pozytywne, czy negatywne, można powiedzieć, czy ostatecznie były dobre, czy złe. Dlatego wiedząc, iż dąży do ostatecznego szczęścia dla wszystkich ludzi, do utopii, którą myślał, że Graal jest w stanie stworzyć, był on w stanie sam sobie usprawiedliwić wszystkie zbrodnie, które popełnił. Ale gdy okazało się, że nie ma żadnego złotego środka, nie był on w stanie odrzucić czy zupełnie odciąć się od tego, co zrobił, jak i tego, co potencjalnie może zrobić, jeśli Graal spełni jego życzenie. Dlatego odrzucił wolę Graala, uznając, iż wybiera te sześć miliardów osób, a nie wizję, którą przedstawił mu Graal. Teraz przejdę do sceny, którą zapewne można interpretować na kilka sposobów, gdy Kiritsugu zdecydował się zniszczyć Graal, ponieważ nie jestem pewny, czy ta cała katastrofa miała miejsce z tego powodu, iż Kiritsugu kazał swojemu słudze zniszczyć Graal, co się nie udało, a później nastąpiła ta, można powiedzieć, forma zemsty Graala. Czy może tak jak później Gilgamesz powiedział, że taka musiała być wola Kotomine Kire i Graal ją spełnił. Kiritsugu miał wrażenie, iż była to jego wina, natomiast Kire również utożsamiał się z tą tragedią, natomiast same ich reakcje oczywiście były zgoła odmienne. Jeden był podekscytowany tym, co w nim siedzi, że mógł naprawdę chcieć takiej potwornej tragedii. Drugi natomiast przeżywał właśnie kryzys egzystencjalny. Uważał, że kolejne jego działania ostatecznie nie miały żadnych pozytywnych skutków. Do tego zapewne zadręczał się również tym, iż wszystko, co robił dla zdobycia tego Graala, również nie miało ostatecznie żadnych pozytywnych skutków. A tak jak już mówiłem wcześniej o utylitaryzmie, jedną z jego zasad jest to, aby zwiększać dobro ogółu, maksymalizować to szczęście.
On oczywiście myślał, że jest to właściwa decyzja, ponieważ chociażby generalnie wpadnie w niepowołane ręce, natomiast ostatecznie doszło do ogromnej tragedii, w której zginęło naprawdę wiele osób. Dalej nie jestem pewny, kto ostatecznie był za to zdarzenie odpowiedzialny, czy Kiritsugu, czy Kire, natomiast na pewno nasz protagonista obwiniał się o to, co się stało. Też z tego powodu próbował znaleźć chociaż jedną żywą osobę, aby w jak największym stopniu spróbować naprawić obecną sytuację, a ratując chociaż tą jedną osobę, uratował również samego siebie. Ponieważ zważywszy na to, w jakim kryzysie się wtedy znajdował, myślę, że gdyby nie uratował tej chociaż jednej osoby, z samym Kiritsugu mogłoby być wtedy naprawdę bardzo źle. To tyle o Kiritsugu. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jeśli tak, to możecie dać łapkę w górę, czy napisać komentarz dla zasięgów. Polecam również zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić przyszłych analiz. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć!